Plastikowa biedronko, ty moja kochana, na, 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 zostań moją żonką, błagam cię, błagam cię na kolanach. Gdy cię pierwszy raz ujrzałem, wielkim tirem zajechałaś, ja się w tobie zakochałem, lecz ty na mnie, lecz ty na mnie nie spojrzałaś. Plastikowa biedronko.
Szymon! Jest dobrze, damy radę, pomału, tak? Dobra, czekaj, czekajmy. Jest git, chodź.
Dobra, dobra.
Super.
Dobra, dobra.
Chodź. Chodź. Jakieś rzeczy twoje.
No, na środka.
Poczekaj, mamy dużą kartkę. Będziemy mieć największy kalendarz ze wszystkich.
Jeden, dwa, trzy. Tylko ci.
Nikt takiego dużego nie będzie miał, tylko my.
Czy tamtymi?
No ale rysuj. Hmm? Weź kredkę. Pyk, no.
Tak?
I rysujemy. Uwaga. No.
A może super.
No tak.
Ostatni nam został.
Zobacz, jak ładnie ci wychodzi. Zobacz.
Czerwona.
Będziesz miał najlepszy kalendarz ze wszystkich.
Nie będzie widać.
Szymon. Patrz tu. Tu oglądaj.
sześć, siedem, osiem.
Ja ci tu narysuję.
Tutaj zębami.
Szymon, chodź tu. Tu do mnie. Szymek. Szymek. Wstajemy, chodź. Chodź do łazienki pójdziemy, zaraz jest śniadanie. Chodź. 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 Daj mu na, na śniadanie nie zdążymy. Szymek, musimy się ubrać, umyć. Ząbki umyć. Daj, chodź. No chodź, wstawaj. Szymon, który dzisiaj jest dzień? Dzisiaj jest który dzień? Siódmy.
I co, Szymon, dobrze się spało? Dobrze, nie? Nikt cię nie budził. Całą noc. O, wyspałeś się ładnie.
Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj e, mamy dzień zatytułowany Dżungla. E, na zajęciach plastycznych będziemy dokańczać scenografię, którą zaczęliśmy robić wczoraj. Impreza zaczyna się o piętnastej trzydzieści, tak jak zwykle. Obiad o trzynastej, kolacja osiemnasta, tak jak zwykle. Dobrze, słuchajcie, pamiętajcie, żeby się przebrać na imprezę. Przygotujcie sobie jakieś, jakieś fajne stroje.
Zwierząt.
Mogą być zwierzęta, jakieś tarzany, dzikusy. Mieszkańcy. Mieszka- różni mieszkańcy.
Mieszkańcy dżungli.
Tak. Wszystkie zwierzęta przyjmujemy. Chodzi o to, o, żebyście przebrali się za mieszkańców dżungli. Do hymnu.
Czerwony krzyż to symbol jest miłości, on jest za granic lądów ani mórz. Niech żyje nam czerwony krzyż ludzkości, Vive International Croix Rouge.
Szymon, ty chcesz spróbować coś wyciąć?
No, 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 ja ci dam, ja ci dam, ja ci dam, ja ci dam.
A.
Całej nie bierzesz.
Ostatnio mi racucha zjadł. Miałem na talerzu, tak go wziął i zjadł. No dobra, to kanapki nie dostanie. Szymon. Co, Szymon, patrz tak jak ja, patrz. Patrz jak ja robię, patrz. Widziałeś? Patrz. Widzisz? Tak jak ja. Robisz tak? Co? A spróbuj. O. No ale spróbuj, Szymon, co? Nie, nie chcesz?
Zobacz, jakie ładne wychodzą płatki. Może takie same zrobisz?
Mm.
Nie chcę.
A chcesz malować? Mm. Tam, tam dziewczyny malują.
Może na spacer chcesz iść?
Chodź. Chodź, będziemy malować. No nie.
Niedługo wrócą.
Możemy z wami malować? Szymon, chodź, będziesz malował. Tu się usiądziesz, będziesz malował, tak?
Szymon, chcesz pędzel?
Eee, on pędzla nie.
Zaraz.
Szymon, chodź.
Tam chwila, porwę.
Szymon. Szymon, chodź. No chodź, dalej, chodź. Chodź, pójdziemy zobaczyć krokodyla.
Widziałeś krokodyla już? Co?
O, a to jest Paweł.
Tak? Zobacz, jaki krokodyl. A podoba ci się ten krokodyl?
No, to jest...
Co? Podoba ci się?
Jaki fajny!
Szymon.
Też ze swoim tęsknię.
Co? Podoba ci się krokodyl?
Cześć, Szymon!
Zobacz. Zobacz, jakie ma zęby, zobacz. Zobacz, jakie ma zęby. Widzisz?
No, no tak, tak.
Szymon! Podoba ci się krokodyl?
Tak, wow!
Jak tam, Szymon? Nie? Chodź. Będziesz jadł rosołek.
Ja też nie zauważyłem.
No jest.
Ja mogę iść wreszcie, bo chciałem się odnieść na palmy żarcie. Swoje, tam. Ale to tak, bo to w końcu tak.
Co skończyłeś? A odniesiemy talerz? Szymon, odniesiemy. Tam do okienka. Co? To chodź, odniesiemy.
Za pół godziny idziemy na plażę. Przygotujcie się, żeby wszyscy mieli czapeczki, ręczniki, coś do opalania. A potem na spokojnie, bo zdążymy się przygotować jeszcze do dżungli. Pamiętajcie.
Nie masz opiekuna.
Chodź, Chwila, bo nie ma jeszcze wszystkich. No bo nie ma. Tak. Dobra, ale nie wszyscy idą też, nie? Dobra, możemy iść trójkami? Nie ma opiekuna. Ale pomalutku damy. Babcia przyjechała. Prawdziwa babcia, nie Oli babcia, i Marko.
Ale nie za długo. Mateusz, idzie ze mną do wody?
Michał, łapiemy? Hop! Ale stań tutaj. To może zaplątamy. Uwaga, Martyna, biegnę! Radek! Nie róbcie tak! Dawid!
Tak jak rowerek? Tak? Tak? Tak. Zrobisz tak? Nie wiem. No. Czy boli? Najedzony jesteś?
No tak, patrz, jak rowerek. Tak. No i drugą nogą, drugą. No, mocno. I drugą. Tak. I jeszcze raz nogą. Jest tak, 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 jak rowerek, tak. No mocno, teraz mocno. Z całej siły, Szymon, mocno.
Daniel! Patrycja powiedziała, że mogę cię wykorzystywać.
No, kawałeczek wystarczy. Nie siadamy, nie siadamy. Szymon.
Klaudia! Dobra, chodź. Będziemy rzucać na początku, co? Czy chcesz
Szymon, chodź. Szymon, chodź. Chodź. Szymon, chodź. Ale kawałeczek, co? Chodź, Szymon. Szymon, chodź.
Mateusz? Teraz na. Hop. Brawo! Teraz Michał. Hop. Teraz Mateuszowi.
Ej, a mi to co?
Mateusz, uwaga! Zaraz dostaniesz.
Nie dostał.
Nie odbijamy! Ale podajemy!
Ej! Ej, ktoś na plaży!
Uga, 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 niech żyje nam papuga. Zapraszamy słonie. O nie, o nie, o nie, niech żyją nam słonie. O nie, o nie, o nie, niech żyją nam słonie. Undara, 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 undara. O nie, o nie, o nie, niech żyją nam słonie. Dziękujemy bardzo. I jak powiem trzy, to wszyscy puszczamy balon i on wędruje dalej, dobrze? I jeszcze raz, uwaga. Do góry, do góry, na dół. I uwaga, liczymy. Jeden, dwa, trzy! Puszczamy, puszczamy, puszczamy. O!
Czy możecie nas nauczyć e, murzyńskiego tańca?
Możemy, no, jak ładnie poprosicie.
Dziesięciu murzynków, dziesięciu murzynków, w spodenkach na szelkach, w spodenkach na szelkach, taką piosenkę, taką piosenkę zaśpiewa wam, zaśpiewa wam. O Elena, o Elena.
Pięknie. Jeszcze głośniej, dasz radę? No super, brawa dla naszego Tarzana, jest niesamowity. I teraz słonią. Nabijaj. Proszę. Głośniej jeszcze. Pięknie, dobra, następny chętny, po kolei. Idziesz dobrze. No, tutaj stań, tutaj, tutaj, gdzie jest zaznaczone? Dobra. I trzy, cztery. Wrzeszcz. Pięknie, nie, to już nie bierzemy tego. Nie. Dobra, i teraz idziesz. I kolejną prosimy o to, to jest prawdziwa małpa, super. Dobra, i trzy. Jeszcze raz, głośniej. Tu, tu, tu Marcin. Tu stań. Tu. Tak, tutaj. I wrzaśnij teraz jak prawdziwa małpa. Głośniej. Pięknie, oklaski dla Marcina. Dobra. Brawo. To chyba nasza ulubiona małpa. Dobra, kolejny chętny. Tutaj. Justyna chce jeszcze raz, dobra. Tutaj, tutaj, Justyna. Stań tutaj. Tutaj. Dobrze. I jeszcze raz. Wrzaśnij jak najgłośniej potrafisz. Jeszcze głośniej. Jeszcze głośniej.
Odliczamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden! Brawo! Ile jest drzew na terenie ośrodka? No liczymy, liczymy, szybciutko. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, niestety, cztery, trzy, dwa, jeden! Brawa dla pani Ewy! No niestety, Olu, to, to była zła odpowiedź. Odliczamy. Trzy, dwa, jeden. Uuu, brawo! I został nam Szymon. Leszno niestety nie, ale jest to blisko, prawda pani Ewo?
Rydzyna!
Nie, niestety, a gdzie?
Ile?
A gdzie dokładnie?
Ej, dwa!
Dobra, nie, nie.
Bo... Nie.
Szymon przebije sam.
A gdzie? W Brzeziu. Cieszę się, że nie jestem na twoim miejscu. Trzy, dwa, jeden. Brawo!
I nasz krokodyl znowu jest głodny. I znowu musimy go nakarmić. I tam już się zajmie wami Martyna.
Kochani, słuchajcie, musimy nakarmić naszego krokodyla, żeby mógł odpłynąć już spokojnie, bo on teraz właśnie czeka na kolację. My też czekamy na kolację i żeby na nią iść, musimy nakarmić nasze zwierzątko. Karmimy tymi żabami, które pływają tutaj w naszej rzece. Ale nie możemy je sobie podawać ani rękoma, ani nogami. Podajemy je tylko ustami, dobrze? Czy wszyscy rozumieją? Dobra, to teraz uwaga, na trzy, cztery zaczynamy, dobrze? Trzy, cztery.
Do mnie, Aleks.
Pięknie, no brawo. Super. Justynka Tomkowi, tak?
Aleks, czekaj.
Ale z ust do... Daj Justynce.
Aleks, Aleks do mnie.
Pięknie, Brawo.
I teraz podaj Tomkowi. Tomek, Tomek, Tomek.
Brawo. No.
Podaj, podaj.
Prawdziwy krokodyl, a on tak sobie tutaj. Ale Justynka, nie chodzimy, dobra? Siadaj. Michał teraz.
Jeszcze Jeszcze jedno to.
Pięknie. Tomek nie.
Tomek nie.
Świetnie i pięknie. Jeszcze jedna. <laughs> Podpłynęła. Słuchajcie, teraz nasz krokodyl jest tak najedzony właśnie, że już może odpłynąć sobie. I tak jak nasz krokodyl odpłynął, tak i my odpływamy na kolację. Chodźcie, idziemy.
Wiesz, dzisiaj byłeś kłusownikiem, ciekawe jak mi jutro będzie. Coś trzeba umyć. W ogóle cię wykąpiemy zaraz, co? Myjemy ci zęby i spać. Tak? Już tu miałeś ręcznik. Tak. Chodź. Nie, Szymon nie rób. Szymon, nie rób.
Siema ziomy i ziomalki, za chwilę zaczniemy ostatnią imprezę tutaj w Brennie. Wbijajcie wszyscy na parkiet i bawimy się!
Dresy moje ukochane, ja zakładam was nad ranem. Dres, mam dres. Mam trzy paski na ramionach, każda laska jest już moja. Dres, mam dres. Idę w miasto w moich dresach, zrobię w delikatesach. Dres, mam dres. Ten, kto nosi Adidasa, to jest facet pierwsza klasa. Dres, mam dres. Moi kumple to kibole, każdy bawi się baseballem. Dres, mam dres. Pan ucieka, hippie zbiega, kiedy w dresach jest ekipa. Dres, mam dres. Ja noszę dres. Dres spoko jest. Ja noszę dres. Dres modny jest.
Siema żabki!
Ja noszę dres. Dres spoko jest. Ja noszę dres. Dres modny jest.
Dresiarze to jedna rodzina, starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna.
I co, Szymon? Co? Ostatni dzień już. Hmm? Patrz. Zrywamy. Dzisiaj idziemy do domu, wiesz? Do mamy wrócisz, tak? Cześć. O, taki był długi ten wąż. czternaście dni. No, co, oderwać to też? I patrz. A, kartka od mamy. Gdzieś. Tabletki jak ci dawałem. Wszystko tu jest. Schowaj tego węża, pokażesz mamie potem. Nie? Tak? Pokażesz mamie jak wrócisz? No żebyś nie zapomniał. Tu ci schowam. Hmm? Co? No co?
A co to jest za wąż? Super tego węża miałeś. To był wąż, który dni mieliście?
No, dyplom.
Co? Szymek, to tu postaw butelkę. Tu były dni, co odcinaliście?
To jest twoje?
I to było, to jest też twoje?
Tak?
Ale super.
Ojeju. Zobacz! Ojeju! Tata nie ma takiego... Ojejku, jaki fajny. Zobacz, jaki medal.
Kurczę, ale fajne miałeś.
Tak?
Na które miejsce to było? Na trzecie? To było trzecie miejsce. A coś robił na obozie, że miałeś taki, taki założony order, co?
Mm-hmm.
Spałeś? Zaspałeś?
Samolot ma.
Mm-hmm. Szymek, chodź. Pójdziemy, zaniesiemy szklanki do zlewu.
Posprzątamy.
Chodź, sprzątniemy szklanki. Dalej.
Pomóc mamie ładnie, tak?
Mamie pomożesz, tak?
Zjawiskowe Ja przygotowałam dzisiaj, ale mogę obiecać, że będzie to występ zjawiskowy.